Ludzie, sprawy, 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 historie, historie. Ludzie, sprawy, historie. Reporter Wielkopolski.
To był siedemdziesiąty ósmy rok. Niedziela, pamiętam, z Powidza, wtedy jeszcze na Su dwadzieścia. Lecieliśmy w szyku. Samoloty były zatankowane pełno, po cztery zbiorniki paliwowe i na pierwszym kanale po starcie od razu, od razu nas już przechwycono i już w języku rosyjskim nas prowadzono. Prowadziliśmy przez, już nad terytorium Polski mieliśmy łączność. Wtedy, wtedy lecieliśmy. No, to była taka przygoda. Lecimy, po co lecimy? Dopiero później dowiedzieliśmy się, że lecimy na przeszkolenie na Spec A B, specjalna awiabomba. To była bomba nazywana, tak żeby jakby to powiedzieć, no całkiem inaczej brzmi, jak to się mówi Spec A B, a, a jakby to powiedzieć bezpośrednio, że to jest bomba atomowa, czy jądrowa, czy wodorowa. Su dwadzieścia rozpędzało się do prędkości poddźwiękowej, ale to była prędkość tysiąc sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę na, na małej wysokości. Wysokość i ze względu na to, że y, samolot był niewykrywalny przez radary, dolatywało się już na prostą do celu, ręcznie sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy i w tym momencie było przeciążenie pięć G, ciągnęło się do góry, to była wysokość około trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt metrów. Bomba odpadała, pilot dalej ciągnął, leciała do góry, a pilot wykonywał manewr i w tym czasie bomba jeszcze leciała do wysokości pięć tysięcy metrów. Pilot odwracał i na dopalaniu uciekał, a bomba spadała.
A bombę atomową gdzie podwieszano?
Podwieszano pod kadłub, to znaczy tu był specjalny zamek taki, no ona była dłuższa, także y, przestawiało się, bo te belki można przestawiać tam do środka, bo ona by zahaczyła tu o przednie koło. Kierunek ataku wiadomo, no Jutlandia, Dania, Kopenhaga. W naszym założeniu strategicznym był ten kierunek i na wszystkich y, operacjach taktycznych było, że oni nas zaatakują i my musimy w tamtym kierunku uderzyć. Wszystkie operacje były obronne. No, wtedy w to wierzyłem, bo wtedy byłem przekonany, że, że rzeczywiście tak, tak będzie. Rzeczywiście tak będzie i my musieliśmy być przygotowani, że z tamtego kierunku nas zaatakują.
A dzisiaj?
A dzisiaj <laughs> wiem, że, że to była fikcja i to my byliś, byliśmy przygotowani na to, żeby, żeby jak będzie jakiś tam rozkaz, to trzeba będzie to wykonać. O, i teraz dzień dobry, witam. Pułkownik Likus, witam, witam. Dzień dobry, kłaniam się.
No to był pierwszy tak nowoczesny samolot, który był kupiony dla naszych sił powietrznych, także i, i, i tak, i uzbrojenie, bo i rakiety tak samo, rakieta telewizyjna, która się okazało, że na zasadzie odpal i zapomnij.
Tak. No, pierwsze, super technika. Telewizyjna, tak. Tak.
A odpalałem te rakiety, także wiem.
No, by...
Nawet na poligonie w Pińsku w Związku Radzieckim, dawnym.
No, Su dwadzieścia dwa ciągle latają w polskim lotnictwie, ale to już jest egzemplarz muzealny, czy ciągle groźna broń?
Dalej groźna broń. Dalej ma osiem podwieszeń, dalej e, ma odpowiedni ciąg.
No wszystkie.
Te cztery tony może wziąć i może polecieć gdzie trzeba i rzucić też co trzeba, także to jest dalej groźna broń. Mimo że już mają swoje lata, już na pewno nie jest ich aż tyle w Polsce. Zresztą tutaj widać, że już na pomnikach zaczynają pomału stać, ale jest to dalej bardzo groźna broń.
Cała historia.
Bywałeś tu?
No, bywaliśmy z, wi z wizytą u kolegów, towarzyszy, którzy tu mieszkali. Tętniło życiem, tętniło życiem. W stanie wojennym tutaj to, to o, w czasie, w czasie, jak to się mówi, gdzie u nas w sklepach nic nie było, to tu wszystko było. Także to No, dowódca czasem nas przywoził tutaj, żeśmy na bramie i zaopatrywaliśmy się. No niestety, takie były czasy.
Bo właściwie jaka jednostka tutaj stacjonowała? Mówili?
Nie, nie mówili. No to było wszystko sowierszenne, sekretne. To było w tym czasie to, no wiadomo, że Rosjanie, że, że tutaj przyjeżdżali, na pewno im się tu bardzo dobrze żyło. No, pamiętam, że tu dowódca nas czasem zabierał w nagrodę i w ramach współpracy, w ramach przyjaźni, żeśmy tutaj zakupy robili.
A że magazyn broni atomowej dla ciebie także jest w pobliżu, wiedziałeś?
Nie wiedziałem o tym, że tu jakiś magazyn, że broni, że atomowej. Wiedziałem, że tutaj są jakieś magazyny, że Rosjanie są, ale o tym nic my nie wiedzieliśmy.
Ale wiedziałeś, skąd dostaniesz tą bombę?
Nie, nie wiedziałem.
A myślałeś o tym?
Właściwie to mi było obojętne. Ja nie myślałem. Nam y, takich szczegółów to nam nie przekazywali. Bo y, co było ciekawe, my jako y, piloci uczyliśmy się y, armii obcych. Musieliśmy znać y, sprzęt y, zachodni, niemiecki, amerykański, wszystkie samoloty, czołgi i tak dalej, y, ugrupowania, jednostki, a polskich nas nie uczono. My nawet nie, nie, nawet nie wskazane by było, żeby znać y, gdzie, co i jak. Po to, że no, w razie zestrzelenia i dostania się do niewoli, to pilot mimo wszystko no, nic nie wiedział. My wiedzieliśmy, że w wypadku jakiegoś konfliktu to z trzech samolotów to dwa już nie wróciły. To były takie założenia. Jakie to było zagrożenie i dla pilotów, i dla, no, dla całego społeczeństwa. Bo w sumie to człowiek no, był młody, dwadzieścia trzydzieści lat. To była, jak to się mówi, ułańska fantazja, to co tam polecieć na poligon, gdzieś tam rzucić bomby, postrzelać. Oczywiście to się wtedy to nawet nie odczuwało tak tych przeciążeń. No, byliśmy przekonani, że, że no nie ma szans, żebyśmy nie przelecieli. Że, że w tym czasie Zachód, jak to się mówiło, nie miał takich y, y, środków, żeby zestrzelić Su dwadzieścia, Su dwadzieścia dwa.
Takim się katapultowałem, zimowy. No dokładnie tu się zapisywało dane. No i tu mieliśmy tak zwaną wkładkę tajną, gdzie były wszystkie kryptonimy i częstotliwości lotnisk w Polsce.
A czemu się pan katapultował?
No silnik na samolocie S U siedem U.